Malwina Żuchniewicz, dobry wieczór. Dziś piątek, początek pierwszego typowo jesiennego weekendu. Na termometrach wartości poniżej dwudziestu stopni, ale na chwilę ze słońcem będziemy mogli liczyć. Sobotnie popołudnie z umiarkowanym zachmurzeniem, więcej chmur dość często będzie dawało o sobie znać. Niestety mocno poczujemy też wiatr, bo jego prędkość sięgać będzie nawet sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a na termometrach tylko do osiemnastu stopni. W kolejnych dniach dotrze do nas arktyczne powietrze i zrobi się chłodniej. Niedziela słoneczna, ale wciąż dosyć wietrzna. Do tego na termometrach tylko czternaście piętnaście stopni. W nocy z niedzieli na poniedziałek możliwe przygruntowe przymrozki, od rana mglisto, a później słonecznie, ale temperatura również nie przekroczy piętnastu stopni. We wtorek po nocy ze spadkami temperatury nawet do jednego stopnia. W dzień niewiele się zmieni, dużo słońca i do szesnastu stopni. Przed nami kilka dni pięknej, złotej, ale jednak chłodnej jesieni. Zachęcam do tego, żeby się ciepło ubrać i podziwiać widoki. Miłego wieczoru.